Żaden rywal nie jest łatwy. Ten kierunek, który obraliśmy i ta kultura gry na pewno się nie zmieni.
Nie możemy grać w strachu, albo musimy grać agresywnie do przodu i zdobywać te punkty na wyjezdach.
Jesteśmy przy ulicy Roosevelta 71, gdzie o godzinie 18 rozpoczniemy nasz kolejny ligowy mecz w tym roku. Nasi zawodnicy są już na miejscu w Zabrzu. Nastroje bojowe. Kto wygra?
A tego nie wiem, to piłka, boisko pokaże. <laughs> Lepszy, wygra lepszy, zawsze wygra lepszy.
A przeczucia?
Mecz na remis.
No to nie to chcieliśmy usłyszeć. Nie boi się pan dzisiaj gdańskiego lwa, nasza maskotka, że groźniejsza?
Nie, w ogóle.
Na papierze, przepraszam, Lechia na mistrza Polski, moim zdaniem.
Dobry. Dzięki, dobry. No jest. Żebyśmy dzisiaj nie powtarzali, dobra?
Witamy na szpilu. Górnik Zabrze, Lechia Gdańsk.
Zespół zaczął spotkanie nerwowo. Na pewno Lechia to jest bardzo dobra drużyna.
Mieliśmy tych sytuacji mnóstwo, na pewno można było obdzielić kilka spotkań.
Mieli swoje sytuacje, na pewno pomógł nam też Kasprzyk. Pomógł, on był w tych sytuacjach tam, gdzie powinien być, miał na pewno troszeczkę szczęścia.
To nie popełnił błąd zawodnik jeden czy drugi, ten co krył, czy ten co wybił, czy tylko jako drużyna popełniliśmy dzisiaj błąd.
Zbyt naiwnie, zbyt nonszalancko i na pewno ten rezultat nie jest odzwierciedleniem tego, co się działo na boisku.
Nie oznacza to, że coś się skończyło. Oczywiście ta sytuacja nasza jest słaba i nie jest komfortowa, ale zostały trzy mecze, w których musimy zdobyć jak największą ilość punktów.